Hejcie, witajcie, z tej strony ja, czyli Bober. Dzisiaj następny odcinek z Horizon Zero Dawn. Nagrywam go dokładnie jakieś 3 sekundy po poprzednim. Walczymy. Będzie się działo, walczymy, walczymy.
Jest ich za dużo! Nie pokonamy ich!
Muszę zabić napastników. Okej.
Mam cię.
W głowę by się przydało.
Nie damy im rady! Wszechmatko, ratuj!
Śmierć najeźdźcom!
Trafianie w głowę brzmi jednak dość
Znaleźć ją!
problematycznie.
Zabić ich!
Okej. Dałem radę z pierwszą falą.
Są za silni! Nie powstrzymamy ich!
Dobra, zamknij łeb z tym są za silni. Tu jeszcze jesteś. Ale fikołka żeś zrobił. Okej, dzięki. I co teraz?
Szybko, biegiem do ślizganki.
Aha, ty, bo jeszcze ziomek żyje. I tu są następni.
Zabić wszystkich! Żadnych świadków! Mają zginąć!
A my tak stoimy tam na środku, czy co? Ta, my stoimy.
Nie poddawać się!
O nie! Kolejni! Coraz ich więcej! Ilu ich tam jest?
Znaleźć dziewczynę!
Luźno, panowie.
Jest ich więcej!
Dobra, bierzemy wszystko.
Jest ich za dużo!
Znalazłem!
Szczęściem możemy
Nie damy im rady!
łatwo zabijać.
Wszechmatko, ratuj!
Śmierć bluźniercom!
Aha, no to żem trafił. Okej.
Zabić ich!
Są za silni!
Okej. To tyle? Nie no, jeszcze sam, no to raczej jeszcze będzie walka. Ta się chowa za jakimś tym.
Teraz, w dół, póki mamy szansę.
Dobra, chyba damy radę uciec. O kurwa.
Wracaj!
To tamci... Okej, ta już nie żyje. I ten też już nie żyje.
Ruda musi umrzeć! Wszyscy! Naprzód!
Dobra, czyli to były jakieś postacie randomowe. Bardzo dobrze, że żeś nie trafił. Mogę podnieść tą jego broń? Chyba mogę. No to cóż, skurwysyny. Jak się z tego korzysta? Tak się z tego korzysta, okej. No, ktoś jeszcze? Nie. No to bardzo dobrze. Jestem z siebie dumny, szczerze mówiąc. Ej, bo ja tu wchodziłem już, okej. Mogę go przeszukać. Czy on coś będzie miał? Ma fokusa. Ale to nie jest Oli, bo Oli wyglądał inaczej. O kurwa. Ojoj. Musimy coś zrobić. Jakiś quick time event? Czemu nie wyjmiemy noża? A, bo go nie mamy.
Zwróć swą twarz ku słońcu, dziecko.
Okej. Dobra, ktoś go trafił. Rost! Dobra, Giga Sigma Man. Walka! Rost, dasz radę, jesteś super wojownik. Okej, już myślałem, że go dźgnął. Rost, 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 rost. Zadźgaj go. Czemu nasza postać nic nie robi? Aha. A my tylko leżymy. Dobra, ale to na pewno nie są śmiertelne obrażenia, dam radę. Dziwi mnie trochę to, że tamten nas nie chciał zabić.
Spalcie to i do roboty.
Wedle rozkazu.
Ej, ten głos brzmi akurat jak ten ziomek, który tam był. Ten, wiecie który.
Dobra. Jaki mamy plan? 6 minut, ponownie. Ale jaki mamy plan? Okej, my jesteśmy trochę ranni.
Aloy!
Rost!
Aloy! Przeżyj!
Rost! To pięć najsmutniejszych momentów. Śmierć Rosta. <sighs> Może podchodzę trochę według was do tego bez emocji. Też mi jest smutno. No cóż. Gdzie my kurwa jesteśmy? To jest dobre pytanie. To był sen tylko, czy co? Nie no, raczej tak to nie.
Ona umiera!
Nie gadaj, serio? Nie wiem, co to było.
Powinna być przy matce!
Tu Rost. Dobra, czyli mamy teraz jakieś posrane wizje.
Aloy, tak mi przykro.
Okej. To było ciekawe. No, Rost nie żyje. Fakt, lekki problem. No co my mamy zamiar teraz zrobić? Fokusa nie mamy.
Muszę się stąd wydostać.
Gdzie jest fokus? Gdzie jest nasz łuk?
Potrzebuję fokusa. Nie.
Jesteśmy ranni. Połamane żebra pewnie.
Rost mnie ocalił. Musieli mnie znaleźć, zanim się wykrwawiła.
Ale ja mam za to ten.
Ale czemu nikogo tu nie ma? Gdzie ja jestem?
Mamy za to expa. Dobra, musimy jakoś stąd wyjść.
My jesteśmy pewnie w domu tych matron, bo one nas niosły.
Moje ubrania, dobrze. Ale gdzie jest fokus?
Okej, mamy fokusa. Mamy naszego smartfona.
O, jestem wewnątrz Świętej Góry? Ale tylko matrony mogą tu wchodzić.
No widzisz? Jesteś nową matroną.
Nie widzę tu mojego łuku. Ani tego uszkodzonego fokusa, który zabrał tam jakiś sygnał.
Dobra, ja zakładam, że musimy iść tutaj, bo tu są tylko i wyłącznie drzwi, które możemy otworzyć. Tych nie możemy otworzyć. Ale możemy zrobić coś tutaj.
Wygląda jak te ruiny, do których
Tu również nie możemy wejść, będziemy mogli wejść tu.
Tam, razem z resztą moich rzeczy.
Dobra, tu mamy łuk. Naszą dzidę i tak dalej. W ogóle możecie pisać, jakie bronie i tak dalej będzie można przetestować, bo szczerze mówiąc nie wiem, a zakładam, że będziemy mogli coś kupić.
No dobra, to co mi pokażesz?
Co to jest? To jest drugi fokus? Tak, nie no, mamy tego fokusa przecież od tamtego. Jakieś błędy. I tu coś jest.
Dowódcy wstrzymać pracę i udać się do punktu dowodzenia. Unikać kontaktu z dzikusami Nora, w razie czego zlikwidować świadków.
Kim ty jesteś?
Załączam obraz celu. Bez odbioru.
Okej.
Obraz celu?
I my jesteśmy obrazem.
Nie jestem jak inni, Nora.
Zobaczyli mnie przez fokus Olina. Jak to możliwe?
Olin to szpieg jest. Ale śmieć.
Tylko szybko, wchodzę tam. Trwa identiskan. Musicie przestać słuchać Teda i zacząć słuchać mnie.
O, a to pewnie jest nasza matka. To kim jest nasz ojciec?
Skąd to się wzięło? I jak?
Tylko to trochę nie ma sensu.
Jesteś moją matką.
Mamy 0,53% tylko niezgodności, więc to się zgadza, więc jesteśmy prawie tacy sami.
Ścigają mnie, bo wyglądam jak ona?
Nie wiem, o co chodzi. Może mamy jakieś jej wspomnienia czy coś.
Aloy, nie śpisz już?
Okej, tu jest Teresa.
Ile czasu minęło?
Szybko, chodź za mną.
Aha.
Dokąd?
W miejsce twoich narodzin.
Stara ćpunka nas będzie teraz brała. No tak. Najnormalniejsza rzecz w Choroszczy.
Chcesz Powiedzieć, że urodziłam się tutaj, wewnątrz góry?
Sama zobaczysz.
Idziemy, idziemy. Idź szybciej. Czyli urodziłem się wewnątrz góry. Nie wiem szczerze, jak to wytłumaczyć. Nie wiem. Kurwa, sklonowaliśmy się?
Czemu sprowadziłaś?
Myślałam, że umierasz, a śmierć u bóg matki.
Zamroziliśmy się? Bo na przykład w Jurassic World Evolution 2 był taki wątek, że typiara została sklonowana. No nie wiem, nie wyglądamy jak nasza matka w 100%.
Lansra może ci powiedzieć, ale Jezem.
Chyba z drugiej strony, no ona nie była dzikuską, więc...
Jest to moja matka. Będę mogła ją poznać?
To skomplikowane. Proszę, chodź ze mną.
No to ty chodź ze mną, bo ja jestem szybszy od ciebie, jak nawet nie biegnę.
Czy moja matka wygląda jak ja, ale z krótkimi włosami?
To raczej niemożliwe. Nie zrodziła cię kobieta, ej.
No i chuj.
Góra jest twoją matką.
No i ja pierdolę, nasza matka jest jakimś pojebem, jest górą.
O czym ty mówisz?
Co tu się dzieje? W co ja gram?
Chodź.
Nasza matka się identyfikuje jako góra. To jest ten bolec wielki.
Co to za miejsce?
Komnata, gdzie Wszechmatka zgładziła metalowego diabła i wydała cię na świat.
Czy ty, to my <laughs> chyba serio jesteśmy klonem.
Aloy, ta masakra po próbie była tylko początkiem. Drużyna wysłana za zabójcami została całkowicie wybita.
Okej.
Ale co to ma wspólnego z moim urodzeniem?
Mam nadzieję, że wszystko.
Czyli my jesteśmy specjalni.
Tu cię znalazłyśmy. Usłyszałyśmy płacz, poszłyśmy, a ty tam byłaś.
Tak sobie leżała?
Tak.
Ta mina mówi wszystko.
Chcesz powiedzieć, że jestem zza wrót?
Do tej pory tak właśnie uważałam, że pochodzisz z wnętrza góry, że jesteś darem naszej Wszechmatki.
Ale teraz?
Ale inne matrony, w tym Lansra, obawiały się, że zrodziło cię zło, że jesteś przekleństwem.
Zakładam, że oba to prawda.
To nie jest bogini.
Aloy!
To wrota. Tam są ludzie? Moja matka.
Aha, i oni się modlą do drzwi.
Trwa Identiscan.
To głos bogini.
Brzmi jak tamta kobieta.
Otworzą się?
Błąd. Rejestr alfa uszkodzony. Tożsamość niepotwierdzona. Odmowa wstępu.
Nie, nie.
Nie.
Proszę.
Ale wyglądamy jak tamta baba. Jak jedyne co, no to co? Włosy musimy sobie skrócić. To chyba tyle. A, my ryczymy. Nas kurwa drzwi nie chcą wpuścić. To je wyważmy. A jakby to jakieś piło zęba wpuścić, żeby on to wyważył. Nie wiem, mi się wydaje, że te drzwi są jakieś wzmocnione.
Ej, Wszechmatka przemówiła, jakby cię znała.
Nie słuchałaś? Nie rozpoznało mnie.
To przez to skażenie. Tak właśnie powiedziała. Z pewnością jak oczyścisz skażenie, to Wszechmatka cię rozpozna.
A jak mam to zrobić?
Ponoć miałaś wizję kobiety o krótkich włosach.
Tak. Zabójcy przyszli po mnie, bo wyglądam jak ona.
Oni są zbyt potężni. Nie ma jakiejś innej drogi?
Zbyt potężni zabójcy są, widzowie.
On był jednym z obcych. W noc przed próbą. Zabójcy widzieli mnie jego oczami. Jest w południku.
Czyli musimy iść do południka.
Więc musisz opuścić świętą ziemię.
Zawsze byłam wyrzutkiem. Banitką też mogę być.
Cii, jest inna droga. Chodź, wszystko będzie dobrze.
Dobra. Zobaczymy, co tam Tereska wymyśliła.
Mówiłaś, że plemię jest na skraju wyginięcia. Co się stało?
Po masakrze podczas próby za zabójcami wysłano wojowników. Wróciła mniej niż połowa.
I co? Czyli według ciebie, jak tamtych naszych dzieciaków, tak? Umarło tam, nie wiem, powiedzmy z 8. I tych wojowników, ile ty wojowników za nim posłałaś?
Wojownicy zostali porwani.
10? I 18 ludzi to już jesteśmy na skraju wyginięcia?
Zabójcy nie walczą sami. W jakiś sposób władają maszynami, wypaczają je, doprowadzają je do szaleństwa.
A, no i jeszcze lepiej.
Więc zabójcy uciekli.
Tak. A teraz jedyny plan, na jaki godzą się moje siostry matrony, to śpiewanie pieśni pokutnej i błaganie Wszechmatki o litość.
Ja pierdzielę.
Tak jakby nie chciała, żebyśmy same sobie pomogły.
Masakra.
To jaki jest plan?
To był mój plan. Pokazać ci miejsce twoich narodzin i pozwolić ci wypełnić przeznaczenie, które wyznaczyła ci Wszechmatka.
Dzięki. Pewnie, że to zrobię. Zupełnie nie wiem, o czym mówisz, pewnie umrę.
Czekają na nas pozostałe arcymatrony. Ja będę rozmawiać.
Gotowe?
Tak. Widziała. Siostry, bogini przemówiła do Aloy. Chce, by wyleczyła skażenie.
Ha!
Ale jak ona to zrobi? Musi się udać poza naszą świętą ziemię.
Magia.
Poszukująca?
Jak bogini przemówiła, tak musi być.
To coś ma być poszukującą?
Siostro!
Choć raz, Lansro, bądź z nami!
To będzie wasz grzech, nie mój.
Okej.
Poślijcie ją i niech już nigdy tu nie wraca.
Wal się.
Aloy, świętą łaską bogini namaszczamy cię na poszukującą z plemienia Nora.
Dzięki.
Żadna trudność nie zatrzyma twej świętej misji. Niech Wszechmatka cię chroni i wspiera. Bądź wierna.
Dobra, czyli jesteśmy teraz jakąś poszukującą i będziemy teraz mieli jakąś misję do wypełnienia. Super duper motherfucker. Świetne.
W tobie nasza nadzieja.
Okej. Już mogę sobie pójść? No jeszcze Tereska.
Kim jest poszukująca?
To ty, a oto twój znak. W trudnym czasie arcymatrony namaszczają poszukującą, wojowniczkę, którą wysyłają z ważną misją.
Co jej się dzieje z oczami?
Gdziekolwiek ją to może zaprowadzić.
Nawet poza granice Świętej Ziemi?
Tak.
Tak. A wrócić możesz, gdy osiągniesz cel lub kiedy zajdzie potrzeba.
Okej, czyli pewnie będziemy musieli. O, już widzę, że będzie dużo gadania.
Wspomniałeś, że Nora wysłali za zabójcami wojowników.
Tak. Zostali wybici w zasadzce. Niewielu uszło z życiem, a większość jest ranna.
Mhm.
Dokąd udali się zabójcy?
Spytaj Varla, jednego z wojowników przy bramach obręczy. On przeżył zasadzkę. Może ci pomóc.
Okej.
Tylu ucierpiało. Mogę jakoś pomóc?
Wątpię.
Najważniejsze, abyś wypełniła zadanie, które powierzyła ci Wszechmatka.
Ale ja jeszcze nie wiem, co to za zadanie.
Odkryjesz to. Jeśli jednak czujesz, że twoim przeznaczeniem jest pomóc plemieniu, to uczyń to.
Okej.
Na pewno znajdziesz w obręczy wiele osób w potrzebie.
Są inni poszukujący?
Inne poszukujące?
Były, ale bardzo rzadko. I po większości z nich zaginął wszelki słuch.
Aha.
Rost był jednym z nich?
Nie, nie poszukującym.
A kim był?
Nie mówisz mi wszystkiego.
Jeszcze nie czas, Aloy. Może kiedy indziej.
Kim był? Rost.
A co stało się z Rostem?
Nie żyję.
Obawiam się, że niewiele zostało. Ale szczątki pochowałyśmy w miejscu, gdzie cię wychował. Z kwiatami na grobie.
Dziękuję.
Dziękuję. Więc mogę pójść gdzie zechcę, bez ograniczeń.
Dobra, czyli jeszcze to sobie odhaczmy, żeby wszystko zrobić.
Nawet w zakazane miejsca, jak nieczyste ziemie poza wzrokiem Wszechmatki. Bądź ruiny świata metalu.
Aha.
Czym są skażone ziemie?
Ziemie poza terytorium Nora są nieczyste.
To oczywiste. Nasza ziemia jest święta. Żyjemy u boku bogini, Wszechmatki, źródła
W ogóle jakbyście pytali, o której to nagrywam, to jest pierwsza 40, a ja jeszcze będę musiał pewnie nagrać z dobrych 6 filmów. Pozdro.
wszelkiego życia.
Jestem super.
Poza jej wzrokiem rozciąga się ziemia upadła, duchowo spaczona. Dlatego prawo Nora zabrania odchodzić.
Okej.
Ale nasze błogosławieństwo cię ochroni.
A świat metalu jeszcze mi powiedz.
Dlaczego ruiny świata metalu są zakazane?
Bo mnie ogólnie ciekawią te światy.
To są przeklęte miejsca, mroczne i złe, jak serca dzieci metalu. Gdy postanowiły zabić Wszechmatkę, ta zburzyła ich miasta. Ale to nie wystarczyło. Ich mściwość wciąż nawiedza te ruiny, gotowa pochwycić głupców, którzy się tam zapuszczą.
Ale byłam w ruinach.
Okej, coraz bardziej chyba zaczynam rozumieć tę fabułę, ale jeszcze nie będę robił moich chorych teorii.
Jest tam jak we wnętrzu Wszechmatki.
Może kiedyś zrobię teorię.
To niemożliwe.
Tak teraz sobie pomyślałem, zrobić teorię o całym świecie Horizon Zero Dawn. Jak moim zdaniem to przebiegało. To by było git, myślę.
A jednak
A tak skończymy grę.
To jest dla mnie wręcz nie do pojęcia.
Możecie napisać, czy byście chcieli.
Ufam, że ty odkryjesz prawdę.
Dobra, powinnam już iść.
powinnam już iść.
Sorry, Tereska, ale...
Najpierw powinnaś ruszyć do bram obręczy. Pomów z Varlem. On wskaże ci drogę do południka. Jeśli ktoś z Nora ci zaszkodzi, powiedz, że jesteś poszukującą.
Dobra.
<laughs> Dobrze. Dziękuję, Tirso. Za wszystko.
Niech Wszechmatka cię chroni i macie w opiece.
Okej. Mogę tu zapisać grę? Nie mogę.
Wkrótce zaczynamy.
Fajnie było gdzieś zapisać, nie powiem, że nie.
Będziemy błagać o przebaczenie za grzechy, sprowadziły biedę na nasz lud.
Bo trochę się wydarzyło. Tutaj może?
Gdy usłyszymy głos naszych matron, dołączmy do
Nie, nie mogę. Ale to są kwiatki, to je wezmę, żeby się uleczyć jak coś. Idziemy, trzeba gdzieś zapisać grę, bo ja się boję, że mogę umrzeć.
Bogini z pewnością się
A ja umrzeć nie chcę.
Uratowała wielu z nas, plemię ma z niej pożytek.
O! To miło. Że mnie ktoś docenia w końcu. Dobra, pobiegnijmy. Tak, będę zbierał wszystkie te marszczyny. Bo ich nigdy nie jest za dużo. A właśnie, teraz mogę sobie umiejętności rozdać. To moim zdaniem fajnie by było... Co ja mogę dać? Słowa włócznie mają zwiększoną szansę strącenia pancerza. To jest git. I poza tym weźmy sobie zielarkę. To może być git. Dobra.
Z naszych ust do uszu Wszechmatki.
Tu są jakieś dzikie rzeczy. Z tego co widzę. Wciąż nie widzę ogniska do zapisywania, a nie chcę już tu za bardzo przedłużać, bo to i tak ma 26 minut ten odcinek. Poczekaj.
Podobno w obręczy szaleje demon.
Dobra, trudno, to w takim razie skończymy po prostu tutaj i najwyżej następny odcinek nagramy bez zapisywania. No więc cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Był z wami Bober. Wydarzyło się dużo ciekawych rzeczy. Ale teraz kończymy. Więc cóż, dzięki wam za oglądanie.
A włosy będą suche całą wieczność.
I cóż, pa pa.